Dobry wieczór, witamy Państwa bardzo serdecznie. Dziś naszym specjalnym gościem jest pan prezydent Aleksander Kwaśniewski. Witam serdecznie i od razu pytanie, panie prezydencie. Otóż sezon domówkowy mamy, jak wiadomo, w pełni i każdy wie, że lubi pan imprezować. Dostał pan jakieś mandaty za zakłócanie ciszy nocnej?
Bo to było prawie dwieście pięćdziesiąt mandatów, teraz wydaje się, będzie tego nieco mniej.
Rozumiem, że będzie mniej imprez, tak? A z czego to wynika?
To może być zmęczenie.
No, po takiej <laughs> liczbie imprez to rzeczywiście można poczuć zmęczenie. A chciałem spytać, jaki alkohol głównie serwowano na tych imprezach?
Ponad pięćdziesiąt kilka procent.
No, to mocne trunki, muszę przyznać. A skoro już jesteśmy właśnie przy tych mocnych trunkach, to muszę pana prezydenta spytać o to, czy na dobre wychodzi Polakom spożywanie tak mocnych trunków wyskokowych. Czy są jakieś widoczne plusy?
Gospodarka się rozwija i nie ma bezpośredniego zagrożenia. Mówimy o uchodźcach, ale ich nie widzimy, ich nie ma. Kryzys ukraiński trochę się odsunął, nie, nie, nie mamy tego zagrożenia, jakie jeszcze było półtora roku temu.
No wiadomo, że jak się tak mocno imprezuje, to o Ukrainie nikt nie będzie myślał. A co pan sądzi o polskiej młodzieży?
Rośnie chęć, szczególnie wśród młodych ludzi, do eksperymentu, do zaryzykowania.
Mhm. No, ma pan rację, no, zgadza się, narkotyki, dopalacze, my akurat tego e, nie pochwalamy. A spytam teraz e, nieco z innej beczki, z kim panu się najlepiej imprezuje?
Ja bardzo doceniam wielki wysiłek Ewy Kopacz. Moim zdaniem ona była heroiczna wręcz, tym bardziej, że wydawała się dość osamotniona. To, co ona robiła, ilość kilometrów, sam wiem, jak to jest wyczerpujące.
Aż takie tempo narzuciła sobie pani Ewa Kopacz?
Jeszcze wsadzono ją do samochodu czy do czego i pojechała do Radomia na kolejne spotkanie, to uważałem to wręcz za niehumanitarne wobec pani Ewy Kopacz.
Takie osoby trzeba podziwiać, panie prezydencie. Ostatnio prasa huczy od plotek, jakoby europejscy przywódcy polityczni y, urządzali sobie swoiste pojedynki alkoholowe. Czy mógłby pan coś więcej powiedzieć w tej kwestii?
Schröder po przegranej z Merkel zrezygnował. Brown po przegranej z Cameronem zrezygnował. Ostatnio pani premier Danii, zresztą bardzo ciekawa postać polityczna, pani Schmidt po porażce również zrezygnowała.
No, pan dziś przed programem też mi proponował mały pojedynek, prawda?
To jest siła przyzwyczajenia, nazwijmy to.
Z panem prezydentem to strach startować. Zresztą y, podobno na ostatniej domówce u pana na dwadzieścia osób poszło y, prawie trzydzieści sześć butelek. No, wynik imponujący.
Ja jestem bardzo zasmucony.
Na koniec programu mam jeszcze jedno pytanie, panie prezydencie. W Polsce No, mimo wszystko mamy bardzo dużo abstynentów. No, to co możemy z tym zrobić?
Ukręcić im łeb.
Dziękujemy panu <laughs> prezydentowi za tak cenną uwagę. Państwa zachęcamy do wpisywania w komentarzach, kogo moglibyśmy zaprosić do naszego zacnego programu. Jakieś propozycje. Gwarantujemy, że mamy w planach bardzo dużą liczbę bardzo znanych osobistości i bardzo ciekawych, których tutaj zaprosimy. Wam dziękujemy za uwagę i zachęcamy również do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.